Pokażę Ci, jak mniej więcej wygląda standardowy kemping w Nowej Zelandii. Jesteśmy w miejscowości Mangawhai Heads. Zabiorę Cię, aby pokazać Ci parę tutaj facilities. Tutaj mamy toaletę. Um, żeby wejść do kibelka, trzeba stukać kod. Tutaj mamy zielone światło. Wchodzimy. Kibelek jak kibelek. Ale powiem Wam, że jest całkiem luksusowo, naprawdę. I to jest taki standardowy kemping. A, jakiś art na ścianie. Kibelki w miarę czyste. Jest mydło, zlew. No i ja. Jest również pralnia. Wiadomo, jeżeli ktoś przyjeżdża na dłużej, na pewno chce skorzystać. Na dzień dobry znowu jakiś art, no i pralki i suszarki. Tutaj czyścimy siusiu i kupkę z karawanu, więc taki typowy dump station. Dwa namiociki so far i tutaj jest rubbish station, czyli um, tutaj do tego wrzucamy zwykłe śmieci, a tutaj wrzucamy wszystko, co jest do recyklingu. Tutaj miejsce na prysznic, do wzięcia prysznicu, więc mniej więcej kabina wygląda tak. Umywalki, no i znowu ja. Kuchnia wygląda w ten sposób. Kuchenki do zagrzania czegoś, toster, mikrofalówka, mini oven, stacja do mycia naczyń, śmieci, wiadomo, i lodówki.